Profilowanie jest to zautomatyzowane przetwarzanie informacji nas dotyczących, naszych danych osobowych. I na podstawie tego profilowania, czyli na podstawie tej czynności, tego zautomatyzowanego przetwarzania, wyciągane są wnioski o nas, co lubimy, czym się interesujemy, jaka jest nasza sytuacja ekonomiczna, jaki jest nasz stan zdrowia. I to najogólniej rzecz ujmując, takim najprostszym językiem nazywa się profilowaniem. Dane osobowe to złoto XXI wieku, więc czym więcej przedsiębiorcy o nas wiedzą, czym więcej informacji są w stanie wyciągnąć na nasz temat od nas samych tak naprawdę, z uwagi na to, jak się zachowujemy, czym się interesujemy, tym lepiej później mogą kierować do nas dopasowane na przykład przekazy reklamowe. Profilowanie samo w sobie nie jest złe, jeśli jest prowadzone w sposób rozsądny, przemyślany i nie nazbyt inwazyjny. Jeżeli przedsiębiorcy nie ingerują zanadto w naszą prywatność, jeśli nie przekraczają tej cienkiej granicy, którą z drugiej strony bardzo ciężko jest w dzisiejszych czasach wyznaczyć, no to profilowanie może być czymś fajnym, no bo dzięki temu podsuwają nam pomysły, podsuwa nam na przykład Netflix seriale, które lepiej mogłyby odpowiadać naszym gustom. Jeżeli profilowanie jest już bardzo inwazyjne, jeżeli miałoby polegać na udostępnianiu naszych danych jakimś innym przedsiębiorcom, należałoby pozyskać na takie działania zgodę. Wszyscy przedsiębiorcy będą starali się jak najbardziej wykazać, że każde profilowanie i zawsze stanowi ich prawnie uzasadniony interes i może być prowadzone bez konieczności pozyskiwania odrębnej zgody na takie działania.